Halo, halo, cześć, siemanko, witajcie, z tej strony oczywiście Bronczuś, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeżeli witam was, słuchajcie, 24 grudnia, to znaczy tylko jedno specjalny świąteczny odcinek, razem ze mną oczywiście jest Boluś
No dzień dobry, witam serdecznie.
i razem ze mną oczywiście jest Jankus.
To...
<laughs> Witamy serdecznie, piękna zimowa aura,
Witam serdecznie.
Miał, kurde.
słuchajcie, jak sami widzicie w farmingu. Za oknem można powiedzieć, że też jest zimowo, aczkolwiek nie jest tak ładnie jak tutaj u nas w farmingu, z tego względu, że no pogody w Polsce są jakie są. Te święta prawdopodobnie nie dość, że słuchajcie, zapowiadają się troszeczkę śnieżne, ale gdzieś tam zapowiadają też 9-10 stopni, także powiem wam szczerze, że w tym roku te święta naprawdę będą mega, mega dziwne. No ale fajne jest to, słuchajcie, że udało się zrobić fajny klimat świąteczny tutaj, świąteczny, bardziej zimowy w farmingu, także to jest naprawdę mega, mega zarąbiste. Dobra, załączamy sobie oczywiście tak, dzisiaj słuchajcie, gram po raz pierwszy na odcinku na Flysticku, także bardzo serdecznie oczywiście zapraszam również. Myślę, że jakiegoś linka gdzieś na dole wam podrzucę, chociaż z tego co Janku, słuchajcie, mówił, no to Flystick ostatnio, można powiedzieć, że na wszystkich stronkach się wyprzedał. Ja dzisiaj, można powiedzieć, pierwszy raz na odcineczku na nim sobie właśnie gram, także też muszę, słuchajcie, się go w 100% nauczyć. Boluś, jak chcesz, możesz na mnie troszeczkę poczekać, bo ja tutaj nie chcę za szybko jechać, żeby też na jakąś zaspę, słuchajcie, też nie wpaść.
Dobrze. Jadę bardzo powoli.
Tak na samym początku odcinka, na szybko, słuchajcie, bo nie jestem dobry w składaniu życzeń. Wszystkiego dobrego dla was na te święta, spędzonych świąt oczywiście w gronie rodzinnym, zdrówka, szczęścia, czego tam sobie zapragniecie.
O.
I to tyle ode mnie. Chłopaki również na swoich odcinkach wam Słucham?
A widzom też coś będzie życzył, czy tylko nam? Widzom też coś
<laughs>
A nie, no to tutaj oczywiście widzą, tak?
będzie życzył, czy tylko nam?
To dla widzów, słuchajcie, życzonka.
A dla nas?
Dla was będą takie bardziej prywatne życzenia. Myślę, że gdzieś 24 grudnia do was, na wasz telefon zadzwonię i będę wam też życzył wszystkiego
O.
Na Bluetooth.
dobrego. Ale oczywiście, słuchajcie, najważniejsze jest zdrówko, także zdrówka wam tutaj na te święta życzymy. A jeśli chodzi o życzenia noworoczne, no to myślę, że gdzieś tam na społeczności napiszę, bo tutaj mała informacja, słuchajcie, też ode mnie. Te odcinki, które ukażą się w święta, czyli ten odcinek specjalny, świąteczny dzisiaj z koszenia kukurydzy, zimowe koszenie kukurydzy, no w takim śniegu, słuchajcie, jeszcze kukurydzy chyba nigdy nie kosiliśmy. Ten odcinek będzie, pierwszy dzień świąt, słuchajcie, będzie od biedaka do kozaka, natomiast później będzie przerwa na moim kanale z tego względu, słuchajcie, że mam wyjazd do rodziny, na Sylwestra właśnie wyjeżdżamy, także gdzieś tam odcinków, słuchajcie, przypadkowo opuściłem, czy tak, opuściłem, gdzieś tam odcinków, słuchajcie, pomiędzy świętami a Nowym Rokiem niestety na moim kanale nie będzie, także musicie mi to wybaczyć, mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra, my gdzieś tu wjeżdżamy, widzę, że Bolek tam capuje w tamtą stronę. Czy ty, mordo, będziesz się gdzieś tutaj chciał przecinać?
Tak, będę się zaraz przecinał, tak żebyśmy się do pola 13 dostali najpierw.
Dobra, dobra, dobra.
Kurde, tak se patrzę, chyba za mocny, za duży śnieg żeśmy zrespili, wiesz?
Zbiór... Czemu?
Bo wcześniej jak ja miałem zrespiony jakiś, to widać było, wiesz, trochę ścierniska jeszcze, nie?
Nisko.
Trochę ścierniska, wiesz co, mordeczko, to podnieś sobie troszeczkę wyżej ten.
przystawkę do kukurydzy.
No, no jakby się tak dało, to chętnie, nie?
Żebyś mordo śniegu nie nagarniał, nie? Kurde, ale powiem wam, można powiedzieć, że koszenie dzisiaj niczym w Mokrzynie. No nie ukrywam, chciałem gdzieś tam stworzyć ten klimat trochę jak na ostatnim vlogu, na którego bardzo serdecznie oczywiście zapraszam do Bolusia. Ja też jeszcze troszeczkę materiału mam, także mam nadzieję, że uda mi się to też zmontować, także bardzo serdecznie oczywiście zapraszam również do mnie na kanał z vlogami. No można powiedzieć, że chciałem, słuchajcie, taki podobny klimat stworzyć jak właśnie na tamtym filmie z Mokrzyna, bo powiem wam, że mega fajnie to wyglądało. Co prawda myślę, że kurde, ta przystawka jakoś tak dziwnie bierze, muszę bardziej do prawej się trzymać. Powiem wam szczerze, że takie zimowe koszenie kukurydzy no nie zdarza się często. W naszej okolicy można powiedzieć, że jest tej kukurydzy zbyt mało, żeby zimą ją kosić. Aczkolwiek no Mokrzyn w tym sezonie można powiedzieć, że usługowo kosił tą kukurydzę. No, nawet nie wiem, czy jeszcze jej nie koszą, bo
No wątpię, mordo, teraz te 2 dni pogody jakie są, to wątpię, że to koszą.
no nie, to może masz rację, bo powiem wam szczerze, że teraz ta pogoda u nas, no na święta naprawdę mega zaskoczyła. Nie wiem, jak widzowie u was z pogodami, możecie też dać znać w komentarzach, ale powiem wam, że to, co się dzieje dzisiaj, tak jak nagrywamy ten odcinek, to jest nagrywane w piątek, no to to przechodzi naprawdę ludzkie pojęcie, bo nie dość, że jest straszny wiatr, plus do tego oczywiście śnieżyca, no teoretycznie, gdyby ten śnieg, słuchajcie, został na święta, byłoby naprawdę mega fajnie, ale tutaj no prawdopodobne jest to, że niestety, ale już w Wigilię ten śnieg będzie po prostu topniał. No w farmingu śniegu mamy pod dostatkiem, więc tych zimowych odcinków troszeczkę możemy tutaj do was nagrać. Szkoda, że nie w całym składzie, ale ten sezon, ten rok, można powiedzieć, wyszedł troszeczkę dziwnie, bardziej grudzień wyszedł dziwnie, bo nie dość, że tak jak też Bolek mówił na swoim odcinku, był u nas Tanas, był u nas Jankus, także no z chłopakami myślę, że no spędziliśmy ten czas jak najbardziej fajnie. Plus do tego Adaś nam się, słuchajcie, naprawdę mega mocno rozchorował, także po ostatnim, jak życzyliście mu, słuchajcie, zdrówka w komentarzach, no to troszeczkę mu się polepszyło, ale niestety w kolejnych dniach znowu się pogorszyło, także jak najbardziej, słuchajcie, pod tym odcinkiem w komentarzach również możecie mu życzyć zdrówka, to może do nowego roku się wykuruje, bo wiecie, no w święta być chorym nie chciałbym, szczerze powiedziawszy, dlatego liczę na to, że tutaj Adasiowi uda się do tej Wigilii oczywiście wyzdrowieć. Kurde, sporo tej kukurydzy tutaj jest, powiem wam, robimy trzy krótsze odcineczki, żeby każdy tutaj z nas mógł sobie na swój kanał nagrać i trochę tej kukurydzy pokosić, także z tego miejsca oczywiście bardzo serdecznie również zapraszam do Bolusia, zapraszam do Jankusa na kolejne odcinki z kukurydzy. Myślę, że taka, wiecie, odskocznia. Ty, mordo, pojechałeś na tamto pole?
Właśnie, ale chyba przyjadę na to twoje.
Wiesz co, ja jadę tutaj tędy.
Tak właśnie nie wiem.
Ja chyba zrobię sobie drugi skrajniak zaraz, jak się obrócę, tak mi się wydaje.
Mogę wpaść tu do ciebie, więc...
No to tam wiesz, jak uważasz. Możesz paść tutaj, możesz się przeciąć gdzieś tam, bo teoretycznie powiem ci tak, tamto pole, no myśleliśmy ogólnie, żeby kosić tamto pole, nie? Tak jak ty teraz wjechałeś.
No chyba ja tu się przecinam, tu jest ciekawszy kawałek.
Dobra, to wiesz co, to się przetnij tam, ja sobie wytnę tutaj wtedy jeszcze jeden skrajniaczek z tej strony, mordo, a ty się tam przetnij i będziemy wtedy kosić tamten kawałek, dobra?
No.
Dobra, cyk. Jeszcze mi się, słuchajcie, troszeczkę mieszają przyciski. Bo ogólnie Jankus tutaj ustawił mi tego flysticka, można powiedzieć, pod siebie. W sumie go poprosiłem o ustawienia takie, wiecie, najbardziej optymalne pod swoje nagrywanie. I na razie jestem z nich zadowolony, aczkolwiek muszę się, słuchajcie, wszystkich przycisków też w 100% nauczyć, żeby po prostu to ogarniać. Gdzie ty się, mordo, tam przeciąłeś? Tutaj przejechałeś, dobra, elegancko. Skrajniak mamy dosyć duży, no kukurydza nie sypie jakoś super zajebiście. Będziemy, słuchajcie, ją sypać na plac, ale zanim my zapełnimy jedną przyczepę, no to nie wiem, czy w tym odcinku uda nam się w ogóle pojechać. Może? Jo, może jo, bo teoretycznie powiem wam, że my zmieścimy, mordo, teoretycznie chyba po dwa zbiorniki. Nawet nie, po półtorej zbiornika zmieścimy na tą przyczepę, wiesz? Bo ona ma ustawione chyba około 11 tysięcy litrów, także jeden transport powinniśmy dzisiaj sobie ogarnąć.
No, to pewnie tak.
Tutaj są dosyć płaskie kawałki, więc teoretycznie nawet będziemy mogli się sypać w biegu, tak sobie myślę teraz, że to by naprawdę fajnie wyglądało. Kurde, w ogóle nie wiem, u was też na waszych shaderach jest tak ciemno?
Nie.
No.
U mnie jest taka szarówa, że jestem w szoku, nie?
Ja ogólnie właśnie myślałem, czy by nie zrobić tego drugiego odcinka nie zrobić, że już jest wieczór na przykład, nie? Bo nie wiem czemu ładnie by wyglądało, jakby ten śnieg padał.
Możemy zrobić, no.
I kurczę, wiesz, tak to kosiłoby się w kabinie, nie? Nie, muszę to sprawdzić.
Powiem ci, że fajnie by wyglądał taki wieczorny odcinek, a z drugiej strony oddałby też odcinek na pewno nocny, nie?
No.
To by też tutaj oddało, wydaje mi się, że naprawdę klimat, słuchajcie, z tym śniegiem w nocy, no mogłoby to naprawdę, naprawdę fajnie wyglądać, nie?
No będziemy sprawdzać.
Oczywiście mapka jest, słuchajcie, ta sama co u chłopaków tutaj z odśnieżania. Bolka odcinek z odśnieżania zobaczycie w Wigilię, więc prawdopodobnie na niego mogę już zaprosić, bo mój podejrzewam, że wyjdzie jako drugi, więc no słuchajcie. Chcieliśmy dla was nagrać, żeby tą tradycję troszeczkę podtrzymać w tym sezonie również. Powiem wam, że gdyby nie Bolek, gdyby nie to, że tutaj wymyślił takie akcje, no to prawdopodobnie ja bym na święta niestety, ale odcinka nie miał, bo ogarnialiśmy tutaj naprawdę sporo przed świętami ze sklepem. Powiem wam tak, zastanawialiśmy się, czy ruszać z tym sklepem przed świętami, czy jednak dać sobie spokój i ruszyć dopiero w nowy rok. <clears throat> Aczkolwiek powiem wam, że zrobiliśmy dobrze, bo co niektórzy jeszcze zdążyli dostać te paczki jakby na święta, więc tutaj zachęcam oczywiście do wbijania na sklep. Teraz aktualnie jest promocja, przez całe święta jest promocja minus 10 na cały asortyment ze sklepu, także wydaje mi się, że warto z tego skorzystać. Ja również dzisiaj, słuchajcie, żeby nie siedzieć w swetrze, bo mam naprawdę bardzo gorąco w pokoju, bym się prawdopodobnie tutaj ugotował, także nie zakładałem mojego sweterka świątecznego, tylko założyłem sobie naszą firmową koszulkę. To jest akurat wersja biała z czarnymi wykończeniami, także ona również jest na sklepie, także zrobiliśmy wam taki też, można powiedzieć, prezent na święta z tym sklepem, bo też już od dłuższego czasu prosiliście. <coughs> Bardzo dużo ludzi pisało, kiedy w końcu będą bluzy na sklepie, także teraz jest, słuchajcie, można powiedzieć, że pełen asortyment, także póki z półek nam to, słuchajcie, nie zniknie, no to możecie oczywiście sobie to
Kiedy coś nowego.
kupywać na naszym sklepie. Także tak to fajnie wyszło. Ty pojechałeś w tamtą stronę, ja sobie, słuchajcie, wytnę tutaj skrajniaczek wtedy w tą stronę. <coughs> Kurde, coś mnie też jakiś kaszel męczy, mam nadzieję, że słuchajcie, na te święta nie będę chory, bo no u nas niestety, ale takie choróbska panują ostatnio, że można powiedzieć, że wszyscy są chorzy. A jednak, tak jak pamiętam, słuchajcie, sięgam gdzieś pamięcią w ostatnie lata, no to chyba nigdy nie było tak, żebym był chory na święta. Jednak gdzieś tam, wiecie, starałem się przed świętami dbać o swoje zdrowie, żeby po prostu ten czas z najbliższymi spędzać bez żadnej choroby. W tym roku też można powiedzieć, że święta spędzamy na miejscu. Możecie dać widzowie też, jak wy spędzacie święta w tym roku, możecie dać znać w komentarzach. No nam akurat w tym roku wypadło tak, że Wigilię mamy, można powiedzieć, u siebie w domu, natomiast na pierwsze święto jedziemy też do moich rodziców, żeby jakby tak to podzielić. Powiem wam, że <clears throat> od kiedy jakby jestem z moją żoną, no to też już powiem wam, że trzeba jakby dzielić też te święta, że już nie ma czegoś takiego, że na święta jest się, słuchajcie, tylko i wyłącznie ze swoją rodzinką, tylko co roku jakby dzielimy te święta, że wiecie, Wigilię na przykład jesteśmy z moją rodziną, pierwsze, drugie święto jesteśmy z Agi rodziną, żeby wiecie, każdy był też zadowolony i żeby jakoś tak w miarę to podzielić. A kiedyś no jakby ten klimat świąt, kiedy się było dzieckiem, słuchajcie, to jakoś tak te święta się odczuwało troszeczkę inaczej. Teraz bardziej, wiecie, nastawiamy się na to, żeby po prostu wszystko fajnie zorganizować, a kiedyś jako dziecko, no wiecie, organizacją się nie zajmowaliśmy, tylko się jednak wyczekiwało najbardziej tych prezentów, najbardziej po prostu tej pierwszej gwiazdki, żeby te prezenty sobie potwierać. Teraz jakby klimat świąt odczuwamy troszeczkę inaczej. Będziemy sypać, Jankus, jo? Dobra.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Też mam 70%.
Także to nie jest tak, że wiecie, że ja się na święta się nie cieszę. Cieszę się, aczkolwiek powiem wam, że w tym momencie chciałbym, żeby już było po tych świętach, chciałbym, żeby już było po Sylwestrze i chciałbym po prostu, żeby jakby zabrać się z powrotem za to takie, wiecie, nagrywanie w 100%. Dużo komentarzy ostatnio, takich, wiecie, i pozytywnych, i negatywnych. Trochę tych negatywnych też było po ostatnim od zera, że dlaczego odpuściliśmy sobie to nagrywanie, dlaczego nie nagrywamy teraz przed świętami. Jak było, jeden gość nawet napisał, że dla nas są to żniwa, że powinniśmy cisnąć teraz, nagrywać jak najwięcej, żeby jak najwięcej pieniędzy zarobić.
Tak, z zarobkami.
Powiem wam tak.
Pieniądze to nie wszystko.
Dokładnie, też tam napisałem właśnie komentarz, że na pierwszym miejscu zawsze dla mnie na święta jest rodzina i nie wyobrażam sobie gdzieś tam teraz, wiecie, mając dzieci, siedzieć przy komputerze i nagrywać tych odcinków w opór nie wiadomo jak dużo.
Są rzeczy ważne i ważniejsze, tak bym to ujął.
Kiedyś było to troszeczkę inaczej, bo jak sami pamiętacie, czasy 17, czasy 19, kiedy jakby mieliśmy czasu tyle, żeby przed świętami sobie posiedzieć i ponagrywać tych odcinków na każdy dzień.
no to okej, jak najbardziej spoko, ale teraz powiem wam, kiedy trzeba samemu jakby do tych świąt przygotowywać, no to powiem wam szczerze, że jakoś nie uśmiecha mi się, nie?
Kur...
Siedzieć i nagrywać tych odcinków. <clears throat> Dlatego mała przerwa na kanale jest jak najbardziej wskazana. My będziemy mieli troszeczkę czasu, żeby się zresetować. Wy będziecie mieli też troszeczkę czasu, żeby nie spędzać czasu przy komputerze, tylko z rodziną. Kiedyś, słuchajcie, ja pamiętam nawet, że my siedzieliśmy, słuchajcie, w Wigilię od rana i zdarzało się, słuchajcie, tak, do 14 godziny i zdarzało się nawet nagrywać te odcinki w Wigilię, więc te czasy się, słuchajcie, troszeczkę pozmieniały, ale myślę, że tutaj każdy z naszych widzów powinien to zrozumieć, jakie w życiu są priorytety, więc no i tak się cieszę, że słuchajcie, na te dni uda się cokolwiek dla was nagrać, także jestem mega ciekawy, jak wy te święta spędzacie, także dajcie znać w komentarzach, no bo my jakby dzisiaj jest piątek i to jest dla nas ostatni dzień na nagrywanie.
Jo, tak było. Do 14.
Od soboty już, słuchajcie, nie nagrywamy, no a w niedzielę wiadomo, Wigilia i w niedzielę ten odcinek wy na kanałach, na naszych kanałach te odcinki świąteczne zobaczycie. Dobra, gdzie ty, Boluś, pojechałeś teraz? Pojechałeś tam, jo?
Ja tam przeciąłem drugi, tak.
Dobra.
Drugi przeciąłem.
Powiem ci, że chciałem ogólnie pociąć sobie ze środka, ale kurde, mega ciężko. Jakoś tak, kurde, nie mogę tej odległości za bardzo oszacować i koszę cały czas praktycznie z zewnętrznej kamery, bo nie chcę robić, wiecie, nie chcę robić też mijaków jakichś tutaj. Dobra, cyk. Chyba że, wiecie, jakbym wsiadł w sumie do środka, to musiałbym teoretycznie sobie obrać jakiś punkt z przodu na headerze. Okej, czyli na ten rządek musi iść tak jakby środek kierownicy. O, no w sumie, dobra, da się. Da się ze środka kosić. Jakby to ramię... Jesteś w środku teraz?
Ja, czekaj, sekundę.
Weź do środka, mordo. I teraz jak masz kierownicę trójramienną i masz to górne ramię, to tak jakby patrzę cały czas, żeby ono szło...
No.
O, właśnie, już był mijak, już był mijak, bo prawdopodobnie tak.
Idealnie na środek tego. Idealnie na środek pokosu.
I teoretycznie na środek jakby chyba drugiego rządka, tak? Czy nie? Tak mi się wydaje. No teoretycznie wiecie, gdybyśmy we dwoje kosili idealnie prosto, no to wtedy też by było dużo łatwiej. A tak niestety, no ciężko się to robi. Jankus, jak tam, powiedz mi po powrocie w ogóle do domu? Przyzwyczaiłeś się już? Już jesteś po pierwszym live'ie w chacie?
Jo, już się przyzwyczaiłem. Tak.
Powiem wam, że...
Ludzie też się pytali, że w domu jednak najlepiej, nie?
No.
Tam pisali, ale nie ukrywam, że ja się strasznie szybko, tak, że tak powiem, przywiązuję do ludzi i ciężko tak było odjechać, tym bardziej, że czas był fajnie spędzony, nie?
No, dokładnie. Także fajnie, że to też wyszło w takim okresie przedświątecznym z jednej strony, bo no mieliśmy czas praktycznie na wszystko, tak? Że gdzieś pojechać, mieliśmy czas, żeby sobie ponagrywać, mieliśmy czas, słuchajcie, żeby sobie postreamować, także wydaje mi się, że tutaj jak najbardziej Jankus z wyjazdu jest zadowolony.
Tak. I cały czas aktywnie było, nie?
Tak, dokładnie. No dlatego też wiecie, nie nagrywaliśmy jakby tych odcinków tyle, bo gdybyśmy mieli, słuchajcie, siedzieć z chłopakami od samego rana i wiecie, nagrywać od zera czy od biedaka, no to Jankus po prostu by siedział, musiałby sobie szukać sam jakiegoś zajęcia, a tak można powiedzieć, że cały czas robiliśmy coś razem. Teoretycznie to przystawka, słuchajcie, jest czterorzędowa.
Ale jak jadę na 4 rzędy, to nie wygląda to zbyt dobrze, bo tak jakbym miał jeszcze jeden rządek wolny, nie?
A bierze 5. No nie, no dla mnie ja muszę jechać normalnie na ten.
Ona jest w ogóle, wydaje mi się, że troszeczkę, słuchajcie, za szeroka, bo patrząc nawet na te przystawki jakby, które są w Mokrzynie, to one idą idealnie, kończą się jakby na kole, nie? Także idą idealnie z kołami, a tutaj one naprawdę mocno wystają i one wyglądają, jakby były pięciorzędowe, a nie czterorzędowe. Dlatego może to tak też, wiecie, dziwnie wygląda.
Ja generalnie łapię 5 rządków, jak jeżdżę.
No tak, jak jedziesz dobrze, to łapie 5 rządków, no. Ale no, patrząc na to, jak wciąga, no to wciąga 4 rządki, a nie 5. Dobra, ty jedziesz...
Kurde, ale naprawdę słabo sypie, nie?
No, słabiutko.
Tu jest 50%?
Tak, 50% dałem nawiezienia.
Ja ci powiem, że kurde, mówię, a wiecie, daliśmy trochę mniej, bo mówię, tak to będzie non stop sypanie, ale jednak to koszenie takie, no ma największą człowiek frajdę w tym, ale kurde, no nie pomyślałbym, że aż tak, nie?
Ale powiem ci tak, mordo, może z jednej strony nawet i lepiej, bo jest to jak najbardziej zbliżone tutaj do tej kukurydzy, co była w Mokrzynie, nie?
No tak, no to też trochę prawda.
Bo tam, wiecie też, ta kukurydza, można powiedzieć, że była mega na sztukę zasiana, to było tylko tak, wiecie, bez nawozu, bez żadnego oprysku. <coughs> Dlatego też ten plon tam nie jest jakoś zadowalający, aczkolwiek no kukurydzę trzeba oczywiście skosić, żeby tutaj nie ponieść jakichś niepotrzebnych kosztów, także chłopaki, można powiedzieć, że tak jak zaczęli, słuchajcie, kosić bodajże chyba pod koniec października, tak skończyli, znaczy skończyli, nie, jeszcze nie skończyli prawdopodobnie, chociaż wiem, że tam przyjechał z odsieczą jakiś Lexion na koszenie kukurydzy, także tak, także jest szansa na to, że już została ta kukurydza zakończona, nie?
Nie wiem, czy skończyli chyba. No i tam przeładowcza była chyba też.
Bo wiem, że chłopaki chcieli do świąt to skończyć, no bo wiadomo, no po świętach już taki okres, wiecie, noworoczny, no to nie za bardzo siedzieć w kombajnach i kosić kukurydzę, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Kurde, spore to pole jest, ale tak czy siak, powiem ci, że dosyć fajnie to idzie. Tak jak to podzielimy sobie na 3 odcinki, może coś z tego tutaj wyjdzie.
No, może się uda.
Też robimy, wiecie, krótsze te odcinki świąteczne, bo nie chcemy tutaj też poświęcać całego dnia, każdy chce do siebie coś na kanał nagrać. Dlatego stwierdziliśmy, że nagramy, słuchajcie, takie krótsze odcinki dla was, bardziej, w których chcielibyśmy wam po prostu złożyć te życzenia, coś pogadać i tyle, tak? Żeby nie robić tutaj 40 minut odcinka, tylko zrobić sobie 20-25, gdzie złożymy wam życzenia i po prostu coś z wami tutaj, coś z wami pogadamy, nie ukrywam. To też chciałbym zrobić jeszcze takiego świątecznego live'a. Nie wiem, czy to wypali, nie wiem, czy mi się to uda zrobić, nie wiem, czy w ogóle będę miał na to czas. Także jeżeli live był, to spoko, bo mówię, ten odcinek macie w Wigilię. W święta live'a na pewno nie będzie. Planowałem, słuchajcie, robić w drugi dzień świąt, aczkolwiek wyszła tutaj sytuacja taka, że wyjeżdżamy po prostu już w drugi dzień świąt i nie będę miał możliwości tego live'ika dla was zrobić, także po tym odcinku widzimy się jeszcze jutro na Od Biedaka do Kozaka i po Od Biedaka widzimy się dopiero po Nowym Roku, także spędźcie ten czas Na odpoczynku, bo tutaj no ci, co chodzą do szkoły, no to raczej chyba miało się wolne, nie? Pomiędzy świętami a Sylwestrem. Tak mi się wydaje.
Tak, bardziej ci, co chodzą do pracy, mają często tak, że no nie
Tak jest, tak
Tak.
wszyscy dostają wolne.
jest.
Ci, co chodzą do pracy, no to niestety, ale jeżeli nie macie urlopu, no to miłej pracy wam życzymy.
Tak.
Na pewno nie pracuje się fajnie pomiędzy świętami a Sylwestrem, bo to jednak powinien być według mnie taki czas, kiedy się powinno po prostu spędzić go z rodziną, posiedzieć w domu. Tym bardziej, że dzieciaki, mówię, mają wolne. Jankus, ile ty w ogóle masz, powiedz mi, na sobie?
6,5 tysiąca litrów.
Trzy ciuchy, trzy bluzy i dwie koszulki.
Ile ty masz? 6 ton?
A no.
6 ton, dobra, no to teoretycznie jak my jeszcze po 3 wsypiemy, to tam powinno być pełno, chyba?
Ale jak coś mordo, to nie działają te hamulce w przyczepie.
Hamulce w przyczepie nie działają?
No, chłopie, on leci jak...
No, patrz, ja od teraz hamuję, patrz. Już hamuję.
Aha, serio?
No.
No.
A masz kable, mordo, masz kable
On, chłopie, urwał mi rurę.
No ale przecież jest ten, nie?
podpięte, czy nie?
Nie ma manualnego podczepiania.
A nie ma manualnego podczepiania. <gasps> Mój Jezu.
<clears throat>
Jak my teraz dojedziemy z tym?
No, no, trudne warunki, nie?
Nie wiem.
Ja chętnie się przejadę z tym jednym transportem. Właśnie wysypać sobie tą kukurydzę. Gdzie ty, mordo, pojechałeś, powiedz mi teraz?
Ja tu te powykańczałem na równo takie końcówki jakby, nie?
Dobra, to teoretycznie ja mogę tutaj pojechać tutaj teraz przy razie, tak jak jechałem.
Bagno.
Tak, możesz sobie pojechać, no.
Dobra, żebyśmy się, wiesz, w połowie pola nie spotkali.
Ja tu poobcinam.
Ty, Jankus, wiesz co? Możesz przeskoczyć, mordeczko, tam na tamtą stronę pola i jak ja tam dojadę, to wtedy się wysypię, bo będę miał już ponad 3 tony.
No.
Więc ty, Bolek, jak będziesz mógł, to też się wysyp. I ja wtedy sobie pojadę na ten plac, bo sypiemy, słuchajcie, na hałdę. Jak już stwierdziliśmy, że robimy to tak, jak było to w Mokrzynie, no to na pełnej. Tam też sypali na hałdę, też było później ładowane ładowarkami i wywożone na suszarnię. <coughs> Także my robimy właśnie w ten sam sposób, żeby po prostu jakoś sobie to tak trochę odwzorować, nie? Ale fajnie to wygląda, jak jest ta śnieżyca i my jeździmy na tych światłach.
No, no, ja tak powiem ci naprawdę,
Mega, mega, mega to oddaje, nie?
tak jest zachmurzone.
Możecie też, słuchajcie, w komentarzach napisać, jaki świąteczny odcinek zapadł wam najbardziej w pamięć. Ja mam taki jeden odcinek, o którym wam powiem, jaki mi najbardziej w
Kevin. Co?
Nie mów.
pamięci został. To było, słuchajcie, odśnieżanie na Bolusiowie, gdzie my odśnieżaliśmy jakimś chyba case'em. Nie, poczekaj, John Deere'em i Ursusem chyba, tak mi się wydaje. I jakąś szóstką. Tak, kurde, gdzieś mam... Nie, poczekaj, czy mały Zetorek tam był. Na pewno żeśmy odśnieżali, to już było to nowsze Bolusiowo, gdzie odśnieżaliśmy chyba Tartak i w ogóle te tam, wiesz, mordo, jak u góry były te wszystkie tam firmy, nie?
No.
Tam właśnie odśnieżaliśmy. Kurde, no mam w pamięci i on, ten film, słuchajcie, na moim kanale zrobił naprawdę bardzo, bardzo dużo wyświetleń. A drugi filmik z odśnieżania, to który mi zapadł w pamięci, to właśnie jak odśnieżaliśmy na typowej polskiej wsi i Bolek odśnieżał swoim case'em, a ja odśnieżałem swoim Deutz-Fahrem. I to jest też tak, słuchajcie, taki film, który gdzieś tam w pamięci mi został. Pamiętam, było, słuchajcie, też dużo filmów od zera do farmera. Chyba najwięcej z 17, z tego odśnieżania i w ogóle. Także też było mega ciekawie. Czekaj, ty masz 3300? Aha, bo to się dzielą prawdopodobnie się te
Ta.
Tak.
Komory, nie?
No.
Ale ja ci powiem, wiesz co?
Ja mam 9800.
Jak nie ma tego, jak nie ma hamulców w przyczepie, to nie będziemy kombinować. Jankus, wsiadaj tutaj do kombajnu i śmigaj wtedy kosić, a ja lecę...
Proszę bardzo. Mordo, teraz jeszcze gorzej jest, nie?
Co?
<laughs> Weź się rozpędź i zobacz, jak będzie hamował.
Nie mów mi nawet takich
A.
Jebniesz, nie?
rzeczy. Chłopie, ja będę prawdopodobnie jechał 10 na godzinę wtedy, nie? Żeby dojechać, na pewno.
Za driftem dawaj.
Driftem?
Driftem. Driftem.
Dobra, zobaczymy, co z tego będzie, nie?
Tratwą.
Weź się trochę rozpędź i przyhamuj, zobacz. No i hamuj teraz.
Aha, on tak jakby w ogóle tylko na przednią oś hamował, nie?
No, no, no.
Ja pierdzielę, no to jest grubo.
To ode mnie bierzesz jeszcze, czy nie?
Tak, tak, wiesz co, nie będę jednak jechał na ten, tam na ten plac. Zostawię dla was to, bo mamy w tym momencie już 23 minutę, więc sobie wysypiemy jeszcze Boluś. I będziemy, słuchajcie, odcineczek kończyć. Żeby po prostu, wiecie, w półtorej godziny nagrać dla was 3 odcinki. Dobra, cyk, zrzucimy sobie biegi. Nie no, zrzucanie biegów, słuchajcie, na tym joysticku to jest coś pięknego, nie?
Ja pierdzielę.
O.
Łukasz, wolnij trochę.
Dobra, cyk. Ty, jednak tutaj pojemność tej przyczepy to jest zaskakująca, nie?
No jest za dużo.
Za dużo, no.
To...
Bo w tym momencie, jak teraz się wysypałem po dwa zbiorniki, myśmy wysypali, no to powinna być już pełna, nie? Tak mi się wydaje. Dobra, zawrócimy sobie, bo raczej więcej chyba sypać już na nią nie będziemy. No 13 ton, tyle powinno na nią wejść w życiu realnym, na tą naczepę, nie? Która jest ogólnie mega podobna do tej z Mokrzyna.
No.
Nie wiem, czy nie jest odwzorowana, wręcz powiedziałbym idealnie, nie? Dobra, mordy, nie będziemy przedłużać, to miał być krótszy odcineczek z życzeniami dla was. Także życzymy wam jeszcze raz wszystkiego dobrego na te święta. Tak jak mówiłem, świąt spędzonych w gronie rodzinnym, zdrówka, miłości, spełnienia marzeń i co tam sobie jeszcze, słuchajcie, zapragniecie. No i oczywiście, jeżeli byliście grzeczni, no to góry prezentów pod choinką. Możecie też napisać, co dostaliście w sumie, bo ten odcinek będzie, no raczej przed Wigilią, bo wydaje mi się, że większość osób jednak Wigilię ma gdzieś tam koło godzinki 16, 17.
Bluzka MST.
Raczej ten odcinek będzie przed, ale możecie wbić tutaj wieczorem i napisać, słuchajcie, co dostaliście. Może akurat dostaniecie bluzę MST od Mikołaja albo koszulkę, kto wie.
O.
Także zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli wam się spodobało. Jeszcze raz przepraszamy, że to taki krótki odcinek, no ale myślę, że lepiej mieć na święta coś niż nic. Także dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczyska, tak jak mówiłem, po nowym roku. Przepraszam, jutro na odbiodaka i wtedy po nowym roku. Trzymajcie się, na razie, cześć!
Cześć.
Na razie.